Słońce się nachyliło, światłość dnia ustaje, noc mroczna następuje i ciemność nastaje. Pośród świątyni pańskiej baronowie stają i Boga Wszechmocnego pospołu błagają, aby miasto dzierżyli ku Chrystusa chwale, ażeby nie dostali go sprośni poganie. Wszyscy krzyżem padają, grzechy wyznawają. Miserere Domine, oto dzień nastaje, ażebyś nam objawił Twoje rozkazanie, kto nad nami miastem weźmie panowanie. Szlachetni baronowie bardzo się troskają, biskupi i opaci, możni i mali, przed Bogiem ukorzeni Boga upraszają, aby objawił, kogo honorem obdarzy. W świątyni ani jedna świeca się nie żarzy, a kiedy baronowie w ukorzeniu trwają, o północy ogromna światłość się zapali, z niej grom, drugi i trzeci, mnóstwo gromów wali, a za gromami wicher wstrząsa gmachem całym i one jedną lampę na ołtarzu gasi. Zatem baroni wielką trwogę odczuwają, a biskupi i księża do modlitw powstają, śpiewają modły, Veni Creator śpiewają. Nagle w sam środek wieży straszny piorun wali, aż baronowie z trwogi całkiem omdlewają. Wtem błyskawica światłość ogromną wydaje i gromnicę jednego z baronów zapala. Tego, któremu Pan Bóg cześć i chwałę daje i syryjskie królestwo daje we władanie. Na widok onej świecy płonącej jasnością, serca baronów znowu pełne są śmiałości. Widzą, jak świeca księcia rozbłyska światłością, którą Bóg raczył zesłać w swojej łaskawości. Baroni wstają, okrzyk wydają donośny. Wiedzą, że Bóg wysłuchał ich pokorne prośby. Widzą, jak diuk de Bouillon na twarzy zmieniony wydobywa ze siebie westchnienie głębokie. O Jeruzalem święte, o miasto wsławione, dla ciebie, jeśli trzeba, chętnie śmierć poniosę. Jeżeli łaska boska nie odmieni losu, tu pragnę umrzeć. Oto też Jezusa proszę, abym tu zginął, gdzie On umęczony został.